Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich bardzo serdecznie na ostatniej w tym roku przedmeczowej konferencji prasowej. Przed nami mecz dziewiętnastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy pomiędzy Jagiellonią Białystok a Puszczą Niepołomice, który zostanie rozegrany w Krakowie. Naszymi gośćmi są trener Adrian Siemieniec,
Dzień dobry.
M V P ostatniego spotkania z Rakowem Rui Nene, cześć Rui, a także Emil Kamiński, który pomoże w tłumaczeniu, w tłumaczeniu i w komunikacji z Rui. Ja przekazuję mikrofon trenerowi, a Państwa zapraszam do zadawania pytań.
To ja zacznę. Trenerze, jest świetnie, a może być jeszcze świetniej na koniec roku. Warunek jest tylko taki, żeby Jagiellonia wygrała w Krakowie z Puszczą Niepołomice. Teoretycznie zadanie proste, ale, ale Puszcza jest rozpędzona, <laughs> że tak powiem.
Tak jak, tak jak pan wspomniał, no, no nic, do, nic dodać, nic ująć. Zdajemy sobie sprawę, że, że to naprawdę bardzo dobre pół roku za nami, ale no nie chcemy dzisiaj jeszcze o tym myśleć, bo jeszcze jeden mecz przed nami i chcemy skupić się na tym spotkaniu, chcemy zrobić wszystko, żeby zakończyć ten rok zwycięstwem. I, i będzie czas na podsumowania po tym ostatnim meczu, jak już będzie ten taki czas trochę spokoju, trochę wyciszenia się, żeby sobie pewne rzeczy podsumować, do pewnych rzeczy sobie wrócić, popatrzeć sobie na to, co, co zrobiliśmy, ale to jeszcze dzisiaj nie jest ten czas. Dzisiaj jesteśmy skupieni, skoncentrowani na tym, żeby pojechać do Krakowa na mecz z Puszczą i wygrać.
Nie da się ukryć, że Puszcza jest no, niesamowicie nieprzyjemnym rywalem, ma swój styl, jakkolwiek by on nie wyglądał, po prostu ma swój styl. No, gra brzydko, ale skutecznie w ostatnim czasie. Poszczególne zespoły kolejne się z tą Puszczą męczą, przegrywają ostatnio też. No ale z drugiej strony Jagiellonia dziś jest w takim gazie, że trudno sobie wyobrazić, żeby nie przełamała tej, tej defensywy trenera Tułacza, więc myślę, że i trener też już jakoś na, ten, na, na tę Puszczę tam znajdzie sposób.
Ja przede wszystkim uważam, że no mamy już taką, taką swoją tożsamość wpisaną w to, w jaki sposób ta drużyna ma wyglądać, jaka ma być i niezależnie od tego, z kim gramy, gdzie gramy, chcemy być zawsze tacy sami i nie, nie zmienimy tego podejścia w tym meczu najbliższym również, więc zdajemy sobie sprawę, że, no, że Puszcza ostatnimi, ostatnim czasem naprawdę świetnie punktuje, bo to są trzy mecze wygrane w Ekstraklasie. To nie jest przypadek, trzy mecze wygrać w Ekstraklasie to, to nie są przypadkowe rzeczy, ale oczywiście jesteśmy przygotowani do tego spotkania pod, pod kątem tego, w jaki sposób Puszcza może podejść do, do tego meczu naszego. Oczywiście to są tylko i wyłącznie przewidywania, bo, bo to, jaki plan będzie miał trener Tułacz na to spotkanie, to już jest jego, jego pomysł, ale, ale no mamy jakiś tam scenariusz, który sobie zakładamy i na który chcemy się przygotować tak, żeby po prostu być na boisku skutecznym i, i zwyciężyć.
Ja wiem, że to takie narzekanie powiedzmy na warunki czy na boisko to, to, to może nie jest zbyt eleganckie, ale akurat na stadionie Cracovii wiadomo grają dwa zespoły i tam to boisko może być jeszcze cięższe. Czy to akurat będzie atutem, czy może być atutem drużyny z, z Niepołomic? No wam będzie może przeszkadzać, bo wiemy jak gracie i to już chyba pośrednio wspominał pan o tym, o, po meczu w zremisowanym, nie, w, chyba w Grodzisku, tak, że, że tam było, było ciężko i przez to nie można było grać tak, jak lubicie grać. No w Krakowie nie będzie lepiej raczej.
Znaczy ja te wnioski zostawiam Państwu. My nie chcemy się wokół tego skupiać, bo nie mamy na to wpływu. Po prostu bierzemy warunki, jakie są i, i trzeba będzie się do tego adoptować, ale na pewno nie zejdziemy z drogi, którą, którą podążamy i jesteśmy jej wierni. Chcemy być w tym sposobie gry konsekwentni i wierzę w to, że, że po prostu zagramy dobry mecz i, i zwyciężymy.
Dziękuję. Ktoś może?
Trenerze, chcę spytać o inną trochę rzecz. Miłosz, Miłosz Matysik przeniósł się do Arisu Limassol. Czy uważa trener, że to dla niego dobry kierunek na rozwój? I drugie moje pytanie, no Miłosz już odszedł, na pewno będą podchody pod innych zawodników po takiej rundzie, to nie jest dziwne. Były podchody pod dyrektora sportowego, a chcę spytać, czy były też podchody pod trenera i, i, i jak się trener, jeżeli były, do tego ustosunkowuje.
Pierwsze pytanie, tak, uważam, że to jest dobry kierunek, jeżeli chodzi o, o rozwój Miłosza, o rozwój młodego zawodnika. Zresztą przykłady to potwierdzają, między innymi Karola Struskiego, który poprzez dobre występy i rozwój taki indywidualny finalnie trafił do reprezentacji Polski. Gra też na poziomie europejskich pucharów, także zdecydowanie uważam, że to jest dobry kierunek dla Miłosza i z tego też miejsca chciałbym mu <clears throat> raz, że pogratulować, dwa, że życzyć powodzenia i, i powiedzieć, że wszyscy tu, ale też ja osobiście trzymam mocno za niego kciuki i chcę, żeby dalej się rozwijał, <clears throat> chcę, żeby dalej miał tą pasję w sobie i szedł do przodu, żeby to był tylko przystanek w jego, w jego karierze, a nie, a nie punkt tak jakby docelowy, żeby cały czas był głodny kolejnych wyzwań i, i, i sięgał po marzenia. Jeżeli chodzi o drugie pytanie, no to ja się na tym po prostu teraz nie skupiam, bo moja, moja koncentracja i całego zespołu jest na tych przygotowaniach do następnego meczu i ja nigdy nie skupiam się na rzeczy, na które na ten moment nie mam wpływu. Dzisiaj nie rozmawiamy o tym, dzisiaj jest sytuacja w tym temacie stabilna, a to, że może się pojawić zainteresowanie naszymi zawodnikami, to tylko świadczy o tym, że wykonaliśmy dobrą pracę i ci piłkarze się rozwijają. Z tego się bardzo cieszymy wszyscy w klubie razem z dyrektorem, prezesem i całą radą nadzorczą, że zespół idzie do przodu, że piłkarze idą do przodu, bo tak jak już mówiłem wcześniej, nam zależy na, na tym, żeby nie tylko wygrywać spotkania, ale żeby też rozwijać zawodników i rozwijać drużynę. A co do ostatniego pytania, no to <laughs> nie ma <laughs> żadnych podchodów, mam ważny kontrakt z Jagiellonią, nigdzie się na ten moment nie wybieram.
To spy...
Chciałem uzupełnić to, to co Wojtek powiedział o... Boście byli właściwie przygotowani wcześniej na odejście Miłosza, to pozyskanie chłopaka z, z, z Ligi Szwedzkiej jakby to potwierdza. Co by pan mógł powiedzieć o tym, o tym człowieku? Bo nie wiem, może ja przegapiłem, bo nie byłem na wszystkich konferencjach, może była o tym mowa, ale jeżeli nie, to prosiłbym, żeby pan troszeczkę przybliżył postać tego hmm, Halitiego bodajże.
Czy ja z reguły odpowiadam na wszystkie pytania, ale tu bardzo bym prosił, żebyśmy rozmawiali tylko o tym meczu, który jest przed nami. To nie jest czas, żeby dzisiaj rozmawiać na temat tego, co się będzie działo w styczniu. Dzisiaj chcemy się skupić tylko na, na Puszczy. Dziękuję.
No to spytam jeszcze tradycyjnie o raport zdrowotny, jak jest w porównaniu z meczem z Rakowem, kto pojedzie, kto nie pojedzie do Krakowa.
Jeżeli chodzi o sytuację zdrowotną w stosunku do ostatniego spotkania, ona się nie zmienia, czyli wszyscy zawodnicy, którzy byli do dyspozycji ostatnio, są do dyspozycji. Jeżeli chodzi o sytuację Christophera Hansena, no bo pewnie ona najbardziej Państwa interesuje w stosunku do ostatniego spotkania, ona też się nie zmienia. Niestety Chris nie pojedzie z nami do, do Krakowa i nie zagra w tym ostatnim meczu w tym roku. Dziękuję.
To ja, to ja tylko powiem trenerze, że y, absolutnie doceniając umiejętności Chrisa i jego formę, ja po końcowym gwizdku kilka minut dopiero zdałem sobie sprawę meczu z Rakowem, że jego nie było na boisku. To chyba dla was też komplement.
Tak, ale mm, obecność y, zawodników y, takich, y, którzy y, jak na przykład Chris, tak? I, i też mówię o zawodnikach, którzy zwiększają rywalizację w drużynie, podnoszą jej poziom, to, to też nie, zespół jest wtedy silniejszy, kiedy e, kiedyś było takie fajne powiedzenie, pokaż mi jaką masz ławkę, to ci powiem jak silny masz zespół. E, Wiadomo, że mecze układają się według różnego scenariusza i, i czasami zmiany powodują, że ten obraz gry się całkowicie zmienia i to nie chodzi o to, żeby Bardzo się cieszę, że zawodnicy, którzy, którzy grają w momencie, kiedy nie ma tych zawodników, którzy po prostu poprzez z różnych powodów, czy za kartki, czy za kontuzję nie są do naszej dyspozycji, dźwigają tą odpowiedzialność i dają odpowiednią jakość, ale oczywiście ja jako trener no, chciałbym mieć wszystkich zawodników do dyspozycji, bo to zwiększa pole manewru mi, możliwości zarządzania meczem i też możliwość, możliwość zmiany obliczu, oblicza meczu w jego trakcie, więc e, wiadomo, szkoda, że, że Hansi z nami nie pojedzie, bo jest to dla nas wartościowy bardzo gracz, jak pokazała ta runda, e, no ale takie jest życie, musimy sobie poradzić bez, mamy innych zawodników, którzy muszą w tym momencie wziąć za to odpowiedzialność, a na Hansiego czekamy na, na początek wiosennych przygotowań. Dziękuję.
Dzień dobry, Michał Zaborowski. Panie trenerze, ja wiem, że chce się pan skupić tylko na meczu z Puszczą, ale jako że jest to nasze ostatnie spotkanie w tym roku, no jednak chciałbym poprosić pana o parę zdań podsumowania tej rundy, bo już bez względu na wynik meczu z Puszczą, no to była znakomita runda w wykonaniu Jagiellonii. Chyba na pierwszej swojej konferencji tutaj powiedział pan, że chciałby pan być dumny z tej drużyny. To takie pytanie, czy jest pan z niej dumny, a jeśli tak, to z czego najbardziej?
Znaczy, jeżeli chodzi o takie wielkie podsumowania, to nie jestem w stanie tego zrobić, bo sam jeszcze nie podsumowałem rundy. Podsumowaliśmy każdy okres, powiedzmy, między w, tym, w tych przerwach na kadrę, ale, ale takie zbiorcze podsumowanie jest dopiero przed nami. Dzisiaj tak naprawdę będę mówił, mogę tylko powiedzieć o opinii, mogę powiedzieć tylko o tym, co czuję, ale nie o faktach, no bo faktów jeszcze, jeszcze nie znam, znam je cząstkowe, ale, ale jeszcze nie globalnie, jeżeli chodzi o całe pół roku. To jest pierwsza rzecz, a druga, wiem, że nasze ostatnie spotkanie, ale nie chciałbym zamykać podsumowaniem czegokolwiek przed ostatnim meczem, bo to jest, ja mówię, jeszcze jest, mamy mecz do rozegrania, chcemy zrobić wszystko, żeby wygrać to spotkanie, a nie chciałbym już iść w kierunku e, takiego mentalnego zamknięcia tego, tego pół roku, bo, bo ten mecz jest do rozegrania, my go chcemy po prostu wygrać i chcemy pełni jechać tam skoncentrowani. A to, co mówię na konferencjach pomeczowych, niech będzie takim krótkim podsumowaniem tego, co, co tak jakby myślę o tym, w jaki sposób ta drużyna się rozwija i, i w jaki tak jakby kierunku my idziemy i czego dokona przez te pół roku. Nie, nie potrzebuję wielkiego podsumowania takiego oficjalnego, żeby mówić zespołowi, że, że jestem dumny z tego, co, co robią i co zrobili do tej pory, ale chciałbym, żebyśmy dalej szli do przodu i dalej byli głodni kolejnych zwycięstw i dalej się rozwijali. Bo to nie jest projekt skończony i naprawdę dużo jeszcze pracy przed nami. Chciałbym, żebyśmy w tym kierunku patrzyli.
Dzień dobry, Robert Bońkowski. To ja troszeczkę w przyszłość jeszcze wbiegnę. W jednej z rozmów Zlatan Alomerović mówił o tym, że Pan z drużyną ma zakład o jakieś kilka dni wolnego dodatkowych, jeśli osiągną jakiś wynik, to czy te dni wolnego będą przypisane? Będzie więcej dni wolnego i jaki jest plan na, na te przygotowania, kiedy wy wracacie? Czy Turcja jest tym kierunkiem, mhm, który, który, gdzie będziecie się przygotowywać?
Dobrze, jeżeli chodzi o zakład, tak, jest zakład, był na każdą przerwę, na kadrę. Teraz wiadomo, że no też to wszystko się odbywa na rozmowie z zawodnikami, bo wiadomo, że punktem odniesienia jest zawsze dobre przygotowanie do, do sezonu i e, wolne wolnym, ale, e, ale też musimy znaleźć odpowiednie rozwiązanie, żeby też nagrodzić zespół za dobrą postawę, ale też odpowiednio przygotować się do rundy. E, więc, ale ja bardzo respektuję jeżeli zakłady i bardzo respektuję wzajemną współpracę. Jeżeli z czymś się zespołem zakładam, to zawsze się z tego zakładu wywiązuję i tak jest w tej sytuacji. Po prostu e, drużyna miała jeden dzień do wykorzystania, który sobie wypracowała wcześniej i skorzystała z tego w przesunięciu początku przygotowań o, o jeden dzień, a jeżeli chodzi o, o ten zakład teraz, no to wiadomo, że, że już później zacząć nie możemy, no bo to też <laughs> musimy się odpowiednio przygotować, więc drużyna walczyła tutaj o rozpiski treningowe, szczegółów nie będę podawał, ale, ale no mówię, bardzo doceniam to, jak pracują, więc jak jest dobra praca, to też jest z mojej strony nagroda. Co do drugiego pytania, na pewno wystosujemy jako klub odpowiedni komunikat oficjalny ze wszystkimi szczegółami, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy. Ja mogę tylko powiedzieć, że przygotowania zaczynamy dziewiątego stycznia, czyli, czyli po świętach też prawosławnych, tak? I, i jedziemy do, do Turcji na obóz przygotowawczy do Belek. Jeżeli chodzi o wszystkie, mówię, terminy, sparingi i, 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 i szerszy kontekst tego okresu przygotowawczego, to to pozostawiam to na ten oficjalny komunikat.
To chciałem zapytać o podsumowanie twojej rundy w wykonaniu. siedemnaście meczów, cztery gole, dwie asysty. No ale jak już strzelałeś, to zawsze te bramki były wyjątkowej urody. Jak podsumujesz tę rundę w twoim wykonaniu?
Ja tylko, Robert, doprecyzuję, bo pytasz o podsumowanie ligowe, bo w sumie z pucharem jeszcze było sześć goli.
Tak, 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 jeszcze był Puchar Polski, tak, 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 tak.
Tak, okej. Okay. Uh, no, no, the question was, how can you resume your this uh, this round? Uh, four goals, two assists in uh, in league, also uh, next two goals in Polish Cup. So, how this round was for you? How can you resume it? Personally, of course.
Yes, uh, I think it, it uh, have been uh, very good, uh, but also because the team is, is playing also very good, and when the team works, uh, the individual appears. So I think uh, that's the reason. Not only me, but also other players are scoring goals. We are a team that we don't have only one player that can score <clears throat> a lot of goals. There's a lot of players that can score and uh, assist and make the team work well, like, uh, it's been so far. So I think it's like that.
Nene odpowiedział, że była to bardzo dobra runda, w zasadzie jest to bardzo dobra, jeszcze cały czas jest to jeszcze bardzo dobra runda w jego wykonaniu. Natomiast zwrócił uwagę, że ona jest tak dobra, ponieważ cały zespół dobrze wyglądał. Podkreślał też Nene uwagę na to, że nie jest tak, że jeden zawodnik strzela dużo goli, tylko że jakby ta siła ofensywna drużyny jest rozłożona na cały zespół, tak więc tu w tym momencie cały zespół dobrze się prezentuje, a kiedy cały zespół dobrze się prezentuje, no to siłą rzeczy także pojedynczy zawodnicy są w stanie e, wzrastać i są w stanie jakby zaprezentować te swoje umiejętności, jeszcze bardziej się rozwinąć, no i tak to mniej więcej podsumował.
To co spowodowało, że cały zespół tak się rozwinął w tej, w tej rundzie jesiennej? No bo jest ona wyjątkowa. Dawno. Nie wiem, czy w ogóle od awansu do Ekstraklasy tak, taka runda w wykonaniu Jagiellonii była. No właśnie. Jerzy potwierdza.
What was the reason that uh, the team has developed uh, so, so much? Because it was absolutely the best round uh, of Jagiellonia in Ekstraklasa in whole history.
Yes, I think one of the reasons is seated here on my right. Uh, did a great job, uh, changing not only the way we play, but the mentality of the, the team, the players. Uh, when I speak him, of course, him and his staff. Um, yes, uh, and the, t-, the players believe in what they do. They enjoy what they ask us to do. So I think this is our way to, to have su- success. And um, of course, there's lot, uh, still a place to improve. Uh, and I hope that we improve, because we will need, because for sure the second round will be much harder than the first. Uh, so we can't stop now. We, we can't, we can't think that it's everything done, that we are good enough, because we don't. Will be a lot of challenge, challenges for the second round, and we need to be prepared for that.
No, odpowiedział, że przyczyna tej zmiany siedzi po jego prawej stronie. Wskazał na trenera, który powiedział, że wykonuje świetnie swoją pracę, który przede wszystkim dobrze zarządza drużyną, który przede wszystkim potrafi przelać tą radość na drużynę. I tak naprawdę drużyna po pierwsze wierzy w siebie, wierzy w to, co robi, ale także czuje z tego wielką radość. I Nene powiedział, że w tej chwili tak naprawdę najgorsze, co może się stać, to jakby nagle drużyna się zatrzymała, uznała, że już jest perfekcyjnie, już jest świetnie i nie musi więcej nic robić, bo powiedział, że cały czas widzi bardzo dużo miejsca do rozwoju, widzi, widzi wiele e, pól, na których ta drużyna może się jeszcze rozwinąć. E, dlatego, że tak, obszarów, tego słowa mi brakowało. Natomiast, e, natomiast tutaj Nene też zwrócił uwagę także na to, że e, tak naprawdę w tym sezonie Jagiellonia jeszcze nic nie wygrała, że tak naprawdę cały czas jest, e, owszem, jest wysoko w tabeli, zwrócił uwagę na to, że runda wiosenna będzie dużo trudniejsza, e, tak więc na pewno trzeba się do niej dobrze przygotować i cały czas się rozwijać, w tym rozwoju trwać.
You're gonna be play.
To ja wrócę po części do, do pytania Roberta. Może trochę też nie do końca trzeba poważnie przyjmować to, co powiem, bo jestem troszeczkę zawiedziony tym, że Rui Nene przestał strzelać przecudne bramki zza pola karnego, a zaczął strzelać z bliska, takie łatwiutkie i ostatnio jeszcze nawet prawą nogą. Więc obawiam się, że niedługo jeszcze zacznie strzelać głową. <laughs> Czy to możliwe?
Okay, no, no, the, it was some kind, let's say some kind of joke, the joke question, because uh, <clears throat> in last, in, in previous season you were scoring beautiful goals, and now in last games you are scoring normal goals from penalty area, very easy, and with right foot.
And with right foot, yes.
So the question is, maybe next time you will try to score by head.
And almost, I almost scored with the head in uh, one corner here at home. Maybe, well, let's see. Uh, I want to show that I'm poly. I don't know if it's polyvalent, uh, the same, no?
Uh, what?
Like I can do,
A universe.
yes, to score um, nice goals from far.
Aha.
Uh, but now the way we play, I, I'm more times uh, in the area, inside the area, so uh, can happen that I score more times also inside the area. Uh, but that uh, the, the what the game will say for us. So I will try to be in the right spot at the right time to score wherever is outside the area or inside to help the team.
Ten odpowiedział, że w jednym meczu już nawet miał szansę, żeby strzelić głową, tylko tam akurat minimalnie ta piłka przeszła obok. Natomiast stwierdził, że w obecnym systemie gry jest tak, że on jako zawodnik częściej przebywa w polu karnym, więc siłą rzeczy jakby więcej ma tych okazji do strzału właśnie w obrębie pola karnego. Natomiast powiedział, no, że jako e, piłkarz na pewno będzie robił wszystko, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, aby oddać strzał na bramkę, niezależnie od tego, czy to będzie w polu karnym, czy to będzie poza polem karnym.
I ostatnie moje pytanie, czy Nene jeszcze przed tym ostatnim meczem cieszy się, że to już jest koniec tej rundy, czy tak dobrze żre, przepraszam za wyrażenie, tak dobrze idzie, że warto byłoby, znaczy oczywiście teoretycznie, czy, czy, że szkoda, że to się kończy, czy z drugiej właśnie strony już dość na ten moment i ciepła Portugalia, ciepłe kraje, aby dalej od naszych boisk.
Okay. Uh, the question, the last question is, uh, it will be our last game in this year, so uh, do you feel maybe some kind of satisfaction that it is last game, that finally you uh, would back home uh, in, in uh, warm Portugal, uh, far away from our ugly, uh, <laughs> from, from our ugly uh, pitches? Or maybe uh, you can you, you, you think, okay, we are in such a good disposition, such good form, that uh, we can play, for example, next week, uh, next game, I don't know, against Widzew or, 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 or something, uh, or something like this.
Mm-hmm. I understand. Uh, of course, I'm always happy to go home, to see my family, my friends. Uh, Uh, but yes, I, I enjoy a lot to play here in Poland. Not ugly pitches, like he said. Uh, amazing stadiums, amazing fans. The atmosphere is good everywhere. We like to play in this kind of situation, in this kind of atmosphere. <clears throat> And yes, uh, we are in a good situation. Maybe it would be better for us to keep going, not having this break. But it is what it is. It's break for everybody. Uh, the teams for sure will prepare, will try to change what is wrong. And uh, what we want is to improve uh, even uh, more. So if we do that, I think we have a lot of chances to keep uh, winning the games so until the end.
Mhm. Odpowiadając, Jurek, na twoje pytanie, Nene powiedział, że oczywiście on zawsze z chęcią wraca do domu, spotyka się z rodziną, tym bardziej, że no, ta jego podróż do domu rodzinnego trochę trwa, więc, nie, więc jakby tych okazji do, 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 do przyjazdu tam do jego rodzinnej miejscowości jest stosunkowo mało w ciągu roku. Natomiast powiedział, że to nie jest wcale tak, że on już ma dość Polski, dość tych fatalnych boisk w tym okresie roku, bo powiedział, że bardzo mu się podoba atmosfera meczów, podobają mu się stadiony, otoczka meczów, tak więc jakby to, to nie jest, to, to, to jest coś, czego na pewno będzie mu brakowało i powiedział, że być może gdyby była taka opcja, że graliby dalej, no to są, czują się w dobrej formie, że być może dalej by wygrywali, natomiast powiedział, że tak naprawdę ani on, ani nikt w drużynie nie ma wpływu na to, na kalendarz, po prostu kalendarz zakłada teraz przerwę, więc jadą na przerwę i zrobią wszystko w tej przerwie, żeby się jak najlepiej przygotować do rewanżowej rundy, aby w tej rewanżowej rundzie dalej punktować na tym samym poziomie.
Miał być ostatni, ale tu chłopcy podpowiadają, żeby zapytać o... A, mecz z Puszczą, no to ja pewnie każdy sobie wyobraża, że jeżeli mistrza pokonujecie w tak przekonujący sposób, no to z Puszczą też będzie no prościej, łatwiej, po prostu zwycięstwo i tyle. I wyżej, o!
Okay, uh, the question is, uh, last uh, Sunday you won very, mm, maybe not easily, but, uh, but very high against the current champion. So does it mean that game against Puszcza will be easier and you will uh, beat uh, this team uh, with higher result than you won with Raków?
No, there doesn't exist uh, easy games. We can uh, make it easier by our uh, work, by our attitude, our um, um, yes, attitude, mentality, the, the competitivity in the game, and the same competitivity that we had against Raków, we have to go to Cracovia to play against them. Uh, push, I don't know the, <laughs> to, to say the name.
Puszcza.
<laughs>
Puszcza Cracovia Stadium.
Um, <clears throat> and yes, we have to be the same competitive, to have the same uh, willing to win this game. For sure won't be easy because Uh, but we are prepared for the, wherever they play, whatever they want to press. We know wh- what we have to do if they press high, if they defend low, uh, if uh, they want to give us the ball or not. We know everything that we have to do. So that's important. And the only thing, I think, in my opinion, is to bring the same levels of attitude and competitivity for this game, and we have a big chance to win.
Nene odpowiedział, że tak naprawdę nie ma w futbolu czegoś takiego jak łatwy mecz. <clears throat> E, tak naprawdę, żeby to był w cudzysłowie łatwy mecz, albo inaczej, żeby to było zwycięstwo, najważniejsze jest to, żeby drużyna utrzymała ten sam poziom, który prezentowała w meczu z Rakowem. I powiedział, że jeżeli e, pojedziemy na mecz do Krakowa, na mecz z Puszczą i zagramy z takim samym poziomem zaangażowania, z taką samą koncentracją, z taką samą uwagą, wtedy będą szanse duże na to, że my ten mecz wygramy. Ponieważ wiemy, jak gra Puszcza, jesteśmy przygotowani na wszelkie opcje, kiedy odda nam piłkę, kiedy będzie stosowała wysoki pressing, kiedy będzie stosowała głęboką obronę, tak naprawdę wiemy, co gra Puszcza, wiemy, czego możemy się po niej spodziewać, natomiast kwestia tylko jest nasza taka, abyśmy my włożyli w ten mecz tyle samo serca i zaangażowania, ile włożyliśmy w mecz z Rakowem.
Za tą współpracę od kwietnia, tak, no bo zamykamy już rok tutaj, za wsparcie dla drużyny, za profesjonalne podejście, za dobrą komunikację i z tego też miejsca życzyć panom wszystkiego dobrego na święta, dużo, dużo, dużo dobrego i szczęśliwego nowego roku dla panów, dla, pa, dla pańskich, dla państwa, tak, dla pańskich rodzin. Eee, I liczę na to, że, że w przyszłym roku ta współpraca będzie układać się tak samo owocnie, a może jeszcze lepiej. Także dziękuję bardzo i, i do zobaczenia w nowym roku. Dziękuję.